Szanowni Państwo, czytając dzisiejsze nagłówki, można mieć wrażenie, że cofnęliśmy się w czasie 8, 10, 15 lat, bo wtedy też pisano, kiedy rządziła Platforma razem z Polskim Stronnictwem Ludowym, że nadchodzą czasy zaciskania pasa, że pieniędzy na realizację obietnic nie ma, nie będzie, że konieczne są cięcia w budżecie, że konieczne są jakieś ograniczenia dla ludzi, że emeryci będą musieli pogodzić się z tym, że będzie wyższy wiek emerytalny. I dziś mam wrażenie, że wróciliśmy do tego, co już było. Po raz kolejny słyszymy, że czeka Polaków zaciskanie pasa, że realizacja obietnic jest niemożliwa, że wprowadzenie programu 60 tysięcy kwoty wolnej od podatku to jest coś, co będzie trzeba odroczyć, a być może nigdy to nie zostanie zrealizowane, że emeryci otrzymają niższą 14. emeryturę. I to jest taki moment, w którym należy zadać sobie pytanie, od czego są politycy? Czy politycy są od tego, żeby wykonywać określone działania, które będą wspierały polskie rodziny, polskie społeczeństwo, czy będą szukali rozwiązań? Czy politycy są od tego, żeby szukać wymówek? Kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, my od samego początku szukaliśmy rozwiązań. Pokazaliśmy to już na samym początku, wprowadzając takie programy jak sztandarowe 500+, a później realizacja kolejnych innych obietnic. Przecież nikt wtedy nie wychodził i nie mówił, no jednak okazało się po przejęciu władzy, że pieniędzy nie ma i tych obietnic nie będziemy realizowali. Wręcz przeciwnie, realizowaliśmy te obietnice. Ale kiedy również przyszły bardzo trudne czasy, bo pamiętajmy, że poprzednia kadencja to był taki czas na globalnych rynkach na świecie, o którym można powiedzieć, że to był moment, w którym czarne łabędzie, całe stado, całe klucze czarnych łabędzi nadlatywały nad światową, a również i ze względu na nasze położenie, szczególnie nad polską gospodarkę. Kiedy przyszła pandemia koronawirusa, przecież premier Morawiecki nie wyszedł do mediów i nie powiedział, słuchajcie, no wiecie, jak wygląda sytuacja, pieniędzy nie ma, są zerwane łańcuchy dostaw, jest kryzys ekonomiczny o charakterze popytowo-podażowo-płynnościowym, no będzie źle, będzie trudniej. Wręcz przeciwnie. Premier Morawiecki wyszedł na konferencję i powiedział 200 miliardów złotych na ratowanie gospodarki, na ratowanie miejsc pracy, na to, żeby polskie rodziny mogły czuć się bezpiecznie w sposób ekonomiczny. I to wszystko pokazało, w jaki sposób traktujemy sprawowanie władzy, że dla nas celem jest pomaganie rodzinom, pomaganie polskiemu społeczeństwu i wspieranie naszej gospodarki wtedy, kiedy gospodarka tego wymaga. Czy w momencie, w którym doszło do wojny energetycznej, a ceny surowców energetycznych, chociażby gazu, wzrosły o około 900%, premier wyszedł i powiedział, no słuchajcie, ceny będą rosły drastycznie i Polacy będą być może musieli zrezygnować albo bardzo mocno obniżyć temperaturę w swoich pomieszczeniach. Wręcz przeciwnie. Wyszedł premier Morawiecki i powiedział, będą tarcze energetyczne. 100 miliardów złotych dla Polaków, którzy ocieplają swoje domy węglem, gazem, energią elektryczną, ciepłem systemowym. My od samego początku pokazaliśmy, że szukamy rozwiązań.
Dziś widzimy, że sytuacja jest dokładnie odwrotna. Ta obecna ekipa szuka wymówek, żeby nie realizować swoich obietnic. Ja mam wrażenie, że oni są tak dobrzy w szukaniu wymówek, że gdyby był taki konkurs w szukaniu wymówek, to oni by znaleźli wymówkę, żeby w tym konkursie nie wziąć udziału. Jednocześnie zwróćmy uwagę na to, że chociaż nic konkretnego nie zrobili, no bo chyba nikt nie jest w stanie znaleźć konkretnych rozwiązań, które miałyby wspierać Polaków. Deficyt budżetowy rośnie w sposób lawinowy. Za pierwsze 5 miesięcy ponad 53 miliardy złotych długu. To jest najwyższy poziom deficytu w historii pomiarów. Jest o ponad 32 miliardy złotych wyższy niż to było w roku ubiegłym, w analogicznym okresie pierwszych 5 miesięcy. Te 32 miliardy złotych to jest ogromna kwota. Zwróćmy uwagę na to, że to jest mniej więcej ta sama kwota, która przez pierwszych 5 miesięcy wpłynęła do budżetu z podatku PIT. A czy oznacza to, że ta ekipa zlikwidowała podatek dochodowy? Wręcz przeciwnie, nie tylko nie obniżali podatków, ale te podatki podnosili. Chociażby podatek VAT podnieśli o 5%, obniżyli, jak już wspomniałem, środki na 14. emeryturę, a jednocześnie wiemy, że od lipca czekają nas drastyczne podwyżki cen prądu, więc oni nie tylko nie obniżają cen energii, nie tylko nie obniżają podatków, a mimo wszystko tych pieniędzy nie ma. I to jest, szanowni państwo, taki moment, żeby zadać sobie pytanie, jak to jest, że kiedy rządzi Prawo i Sprawiedliwość, pieniądze są, kiedy rządzi Platforma Obywatelska, pieniędzy nie ma. I nie dajmy sobie wmówić jednej rzeczy, fundamentalnej, że kiedy na globalnych rynkach, na świecie mamy czasy rozkwitu, bo indeksy na światowych giełdach osiągają swoje ATH, najwyższe poziomy, DAX, Nasdaq, S&P 500 osiągają najlepsze rezultaty, kiedy światowe PKB rośnie, to w Polsce okazuje się, że po raz kolejny pieniędzy nie ma i Polacy muszą zaciskać pasa. Jak to jest, że kiedy rządzi Prawo i Sprawiedliwość, tego problemu nie ma, a zawsze kiedy wraca Platforma Obywatelska, ten problem się pojawia? No i to jest pytanie, z którym szczególnie media powinny zadawać to pytanie przedstawicielom Platformy Obywatelskiej, którzy próbują uciekać od tego tematu, znajdując jakieś tematy zastępcze.
Szanowni Państwo, Donald Tusk i jego koalicjanci rządzą już pół roku. 13 grudnia to była ta data początkowa. Dzisiaj jesteśmy po pierwszych 6 miesiącach. Przychodzi czas na pierwsze porównanie. I te porównania, jedno po drugim, wypadają dla nowego rządu fatalnie. Za Mateusza Morawieckiego wpływy z VAT-u rosły, luka VAT spadała. Za rządu Tuska luka VAT się powiększa. Za Mateusza Morawieckiego, chociaż byliśmy atakowani przez Unię Europejską, nie objęto nas nigdy procedurą nadmiernego deficytu, chociaż były takie próby. Za rządu Tuska po 6 miesiącach natychmiast ta procedura ma zostać uruchomiona. Za rządu Morawieckiego, kiedy były różnego rodzaju wyzwania związane z pandemią, z kryzysem energetycznym, rząd wprowadzał tarcze energetyczne. Za rządów Tuska tarcze energetyczne są wycofywane, ograniczane, czekają nas podwyżki. Za rządu Morawieckiego wreszcie były też pieniądze dla polskich samorządów. Ja jestem świeżo po powrocie z mojego okręgu wyborczego, z Raciborza. Rozmawiałem tam z samorządowcami, wcale nie z Prawa i Sprawiedliwości. Wielu sympatyzuje z Platformą Obywatelską.
I oni skarżą się, że nie wiedzą, co się będzie działo, bo od pół roku nie ma żadnych naborów, nie ma nowych programów inwestycyjnych. My przekazaliśmy samorządom w ramach programu inwestycji strategicznych Polski Ład ponad 100 milionów złotych, 100 miliardów złotych na inwestycje w drogi, w szkoły, w szpitale, w kanalizację, renowację zabytków. Polska się rozwijała równomiernie, Polska lokalna także. Dzisiaj za rządu Tuska nie ma żadnych naborów. Samorządy nie wiedzą, czy cokolwiek otrzymają do końca tego roku. Taka jest, drodzy Państwo, ta zasadnicza różnica. I zasadnicza różnica też jest na tym poziomie międzynarodowym, bo Donald Tusk w swoim expose chwalił się, że nikt go w Brukseli nie ogra, że on będzie grał w tej pierwszej lidze europejskiej. Tymczasem co się okazuje? Natychmiast właśnie przegrał. Przegrał, poniósł porażkę, bo będą nas obejmowali procedurą nadmiernego deficytu. Przegrywa w sprawie migrantów, bo opowiadał, że Polska najpierw się nie zgodzi, potem jak już to wymuszono, to mówił, że Polska będzie beneficjentem. Tymczasem widzimy, że także właśnie w sprawie migracji dzieje się dokładnie to, przed czym ostrzegaliśmy, co ujawnił na przykład premier Francji, co mówią też politycy w Niemczech, że ci migranci będą do Polski docierali. Docierają z Niemiec, żadnej reakcji. Odbyła się jakaś rozmowa, nie wiadomo do końca, czy to była realna rozmowa, czy spotkanie na marginesie z tego dużego spotkania w Brukseli. No ale co konkretnie zrobił polski rząd w tej sprawie? Czy mamy rzeczywiście informację o tym, czy ci funkcjonariusze niemieccy, którzy migrantów do Polski przywieźli, czy oni będą mieli postawione zarzuty? Przecież oni złamali prawo, co przyznali Niemcy. Doszło do złamania prawa, przywieziono nam nielegalnie tutaj imigrantów. Jakie konsekwencje? Czy będzie symetryczna kontrola na granicy? Niemcy takie kontrole przywrócili. Jeden dzień po wyborach parlamentarnych, 16 października. W Polsce tych kontroli nie ma, a dzisiaj, kiedy funkcjonariusze niemieccy przywożą nam migrantów, to my nawet specjalnie nie wiemy, co się dzieje, bo właśnie nie ma tej kontroli. Oni nawet, drodzy Państwo, ambasadora Niemiec nie wezwali w tej sprawie do MSZ-u, a to jest absolutny elementarz dyplomacji, bo w takiej sytuacji państwo musi zareagować. W przeciwnym razie Niemcy uznają, że my po prostu jesteśmy gotowi zgodzić się na takie traktowanie w przyszłości. To jest realny sposób działania tego rządu. Brak asertywności, brak odwagi, potężne kompleksy wobec państw, które są położone na zachód od nas, no i brak sprawczości i w polityce międzynarodowej, i także w polityce gospodarczej. Dzisiejsze doniesienia, rekordowy, najgorszy w historii wynik budżetu po 5 miesiącach. To budzi bardzo poważne zaniepokojenie, to budzi bardzo poważny niepokój o to, że będziemy mieli do czynienia z kolejnymi cięciami, podwyżkami cen, podwyżkami opłat, likwidacją programów społecznych, które wprowadzał rząd Prawa i Sprawiedliwości. Nic, co dane, nie będzie zabrane. Tak mówił Donald Tusk. Już zabrał część 14. emerytury, a prawdopodobnie będzie zabierał kolejne elementy naszych programów społecznych. Trzeba to zatrzymać.